Witamy na konferencji prasowej przed meczem Motor Lublin Wisła Puławy. Dzisiaj z nami trener Marek Saganowski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
I przechodzimy do pytań zdalnych zadanych przez dziennikarzy drogą mailową. Łukasz Gładysiewicz z Dziennika Wschodniego wysłał 4 pytania, a pierwsze z nich brzmi: jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem z Wisłą, zwłaszcza w defensywie? Ostatnio nie zagrał nie tylko Wojciech Błyszko, ale i Arkadiusz Najemski.
Dokładnie, nasza linia defensywna w ostatnich meczach troszeczkę się posypała. Mam nadzieję, że do sobotniego meczu wszyscy będą gotowi. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jak i Wojtek, tak i Arek trenuje z nami. Myślę, że piątkowy ostatni rozruch będzie taki decydujący, czy będą w stanie grać.
Jak oceniacie najbliższego rywala? Wiadomo, że jest to drużyna, która bardzo dobrze radzi sobie, zwłaszcza na wyjazdach.
No jest to dobry, dobry rywal, w szczególności na wyjazdach. Jest to zespół, który pokonał Ruch Chorzów 4-2 na wyjeździe. Tak więc spodziewamy się mocnego, ciężkiego spotkania.
W lidze zostały Wam jeszcze 4 mecze, na pewno chcecie wszystkie wygrać, ale jaki wynik w tych spotkaniach będzie można uznać za zadowalający?
Ja przede wszystkim bym nie patrzył na cztery spotkania. Oczywiście do każdego spotkania podchodzimy po to, żeby wygrać ten mecz. Dla nas najważniejszy jest ten najbliższy mecz z Wisłą Puławy i nad tym się mocno, mocno koncentrujemy.
Jak zareagowaliście na wieści o pożegnaniu z dyrektorem sportowym Michałem Żewłakowem i czy pan też zaczyna odczuwać coraz większą presję, że jeżeli wyniki wkrótce się nie poprawią, to pana przygoda z Motorem może dobiec końca?
Myślę, że to jest czytelny sygnał dla mnie, przede wszystkim dla mnie, dla mojego sztabu. Jeżeli odchodzi dyrektor sportowy, który tutaj nas ściągał, że sytuacja nie jest za wesoła. My tak samo jesteśmy bardzo rozczarowani tymi wynikami. Jesteśmy w tej chwili w bardzo ciężkim okresie tutaj w Motorze. Zdaję sobie z tego sprawę, że ta presja jest coraz większa, a moja pozycja jest coraz słabsza. Ale tak to w życiu bywa czasami. Wszystko zrobię, żeby ta pozycja była zespołu lepsza i oczywiście też i moja.
I teraz przechodzimy do pytań od Józefa Kufla z Radia Lublin. Jaki jest ciężar gatunkowy najbliższego spotkania dla pana i zespołu w obliczu ostatnich wydarzeń, czyli wspomnianego już rozstania klubu z Michałem Żewłakowem oraz wyprzedzenia Motoru w tabeli przez drużynę Wisły Puławy?
Jeżeli od półtora miesiąca czy od 2 miesięcy się nie wygrywa meczu, to na pewno jest to dosyć ciężki gatunkowo dla nas mecz. Bardziej tutaj chodzi o naszą mentalność. Na pewno jest to mecz o to, żeby się przełamać, żeby wreszcie zdobyć 3 punkty.
Ponieważ no, ta sytuacja, w której w tej chwili się żeśmy znaleźli, no, jest dosyć mocnym dyskomfortem dla całego zespołu, sztabu.
Prezes klubu w jednej z wypowiedzi dla mediów po odejściu Michała Żewłakowa powiedziała, że ocena pracy sztabu szkoleniowego nastąpi po ostatnim spotkaniu w grudniu. Do końca roku w lidze pozostały 4 mecze, do zdobycia jest zatem 12 punktów. Czy otrzymał Pan informację, jaka liczba punktów usatysfakcjonuje zarząd, a Panu pozwoli ocalić stanowisko?
Skupiamy się w tej chwili na tym pierwszym meczu, bo żeby doliczać sobie punkty, no to już jest za późno. Teraz obojętnie co w tej chwili powiem, to nic nie jest ważniejszego od tego, co mamy zrobić na boisku, czyli nie słowa, tylko czyny będą nas utrzymywały tutaj w klubie.
I ostatnie pytanie od redaktora Kufla z Radia Lublin. Jak w tym tygodniu zespół pracuje, by odblokować atak i zacząć strzelać bramki?
No, w dalszym ciągu próbujemy różnych treningów po to, żeby tą ofensywę odblokować. Mam nadzieję, że już na Wiśle Puławy będzie tego skutek. Tak więc no, wszystko robimy, żeby ta ofensywa się odblokowała. Ale też bym tutaj chciał zaznaczyć, że za tą ofensywę nie są tylko odpowiedzialni nasi zawodnicy na pozycji 9, tak? I są jeszcze zawodnicy skrzydłowi, są też zawodnicy, którzy grają na pozycji 10 i 8 i od nich też powinniśmy wymagać trochę więcej, jeśli chodzi o ofensywę.
I to wszystkie pytania, które zostały nam zadane przed najbliższym meczem. Dziękuję bardzo trenerze i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.